Cześć, witajcie, ja jestem MaTriX i witam was serdecznie na kanale MaTriX. I co? To jest pierwszy film z serii Farminga. Dzisiaj film jest zapowiadający, informacyjny, co się będzie działo, jak to będzie się toczyło, więc serdecznie zapraszam do oglądania. Już na wstępie chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić do zostawienia subskrypcji, takiego jak widzicie na kanale, oraz kliknięcia w dzwoneczek oraz zostawienia łapeczki w górę, ponieważ więcej takich materiałów będzie, więc mam nadzieję, że ten aktualny materiał, co teraz oglądacie, wam się spodoba. Jeszcze serdecznie was zapraszam na mojego Discorda, link w opisie i co? Bez zbędnego już przedłużania zaczynamy. Na Discordzie spytałem się was, czy chcielibyście jakąś serię z farminga, taką na poważnie, żeby dłużej trwała. I większość osób było na tak, więc no, powstał taki film informacyjny. Ale pewnie tutaj się zastanawiacie, widzów dłużej, na poważnie, o co chodzi? Ponieważ nie wiem, czy może niektórzy tutaj wiedzą, niektórzy nie. Przed kanałem MaTriX miałem jeszcze jeden kanał MTX, ale tamten już służy do czegoś innego. Oczywiście jeśli chcecie obczaić, no to też link wam dam w opisie, ale ogólnie to jest ten, będzie mój głównym kanałem. Więc to no już takiego, no, więc bez już też się rozdrabniania zaczynamy. Więc tak, jesteśmy w farmingu. Na mapie już wam mówię, już jest to Świętokrzyskie, Świętokrzyska wieś. Tą mapkę polecił mi mój widz LolMitesko, więc serdecznie go pozdrawiam. I co? To jest mapa mała, znaczy nie jest sama mapa mała, ale taka mała pod względem polami. To nie jest na duże maszyny, to jest taka polska fajna mapka. I tak, no gdy się zrespimy, no to, znaczy gdy wchodzimy w grę, to respimy się tutaj. I tak, tu ma kilka gospodarstw i pokażę się, przejdziemy, ponieważ no które będzie trzeba gospodarstwo wybrać, co nie? I co może? Ogólnie tak, jeśli się spytacie, to tak, ja gram na, obecnie teraz gram na padzie, ale możecie też napisać w komentarzach, czy chcecie, żebym grał na kierownicy, padzie, klawiaturze, więc możecie napisać pad, klawiatura, kierownica. Jeśli będą takie pytania, jaką mam kierownicę, mam kierownicę Logitech Driving Force GT. Przedstawiałem ją w zapowiedzi filmu, więc kto nie widział, to serdecznie zapraszam. Zapowiedzi kanału oczywiście. I co? Może wam pokażę, jak wygląda mapa z góry. Coś takiego. Mapka tak, wygląda się prezentuje tak. Ogólnie jest tu pól 100, 8, 206.
208, 210, 11, 13, 18. Pól jest 236 chyba, jeśli dobrze widzę. Prawdopodobnie jest 236 pól i to wygląda naprawdę ładnie. Pola są jakieś tam prostokątne, kwadratowe, taki z jakimiś zawijasami, jak tu na przykład widzimy, takie 166. No mapka prezentuje się ładnie. I tak, ja może sobie kliknę, żeby szybciej chodzić troszkę. I tak, no respimy się tutaj i tak, pewnie się zastanawiacie, gdzie jest pierwsze gospodarstwo. Więc to może pójdziemy w nie, w tą stronę. Ogólnie mapka, no, prezentuje się ładnie, bo już wcześniej na nią wbijam, by wiecie, obejrzeć, o co tutaj chodzi, jak to ona się tutaj, z czym to się je, że tak powiem. I tak, już pierwszą gospodarkę minęliśmy, teraz jesteśmy tutaj na drugiej, ale ja tak, pokażę wam je na później. Najpierw pójdziemy tam do końca, że tak powiem. Tak to jest ta właśnie ulica, na którym znajdują się dwie gospodarki. I tak, może wejdziemy sobie <clears throat> na tą, co teraz, czyli tą. Oczywiście pyk, otwieranko, wiadomo, ale my wejdziemy sobie kulturalnie furtką. O, proszę. Cyk, zamkniemy jeszcze za sobą. I to się prezentuje pierwsza gospodarka. Tutaj mamy no, takie miejsce, nie wiem, na kombajn, na coś na pewno mamy, że możemy tu coś sobie zagospodarować. I tak, potwierajmy może sobie wszystko. Może nie wszystko, wiecie, może nie wszystko. O, i tak, tu są taki garaż, taka wiatka, ładna, nie powiem. I tak, tu już jest troszkę większa. To mi się zdaje, że to jest na kombajn, ale ten wjazd to taki malutki, więc no średnio bym powiedział. Znajduje się też tutaj, jak widzicie, do tankowania, no i jakiś rower. I tak, tutaj mamy, o, tu mamy już, tutaj się chyba ładuje siewnik. Z tego co widzę, więc nie musimy jeździć do sklepu. O, tak to się tu prezentuje. Bo ponieważ sklep jest daleko, co później wam pokażę. Tutaj mamy silos, bin, ładny, nie powiem. Tak po polsku widać, no bo rura, wiadomo. Tu już mamy mniejszą wiatkę, taką, że tak powiem, przelotną, bo nie ma bramy żadnej, nic. Tutaj co mamy? Tu mamy garaż, taki jakby mini hangar. Coś możemy sobie też tu przechować. I tu mamy jakiś taki mniejszy placyk do zagospodarowania czegoś, albo po prostu do wjazdu do tych garaży, tych wiaty. O, tutaj na przykład taka przejezdna jest, na przykład dobra jest na przyczepy. No i tutaj jest ten wjazd do tego większej wiatki. I no, tak to się prędzuje. Ta gospodarka, no taka mała jest, no bo wiadomo, no to są na polskie maszyny, co nie? I tak, no tu wiadomo, domek, co nie? I tutaj mamy wyjazd na pole oraz też możemy po prostu na drogę sobie wyjechać. Dobra, żeby też ten odcinek nie trwał zbyt długo, to może przejdziemy sobie spontanicznie na kolejną gospodarkę, którą jest... Aha, ty, ale odkryłem fajny nawet przejazd, ty, to nie jest źle. Czekajcie, gdzie tu się wchodzi na tą gospodarkę? A, tutaj, okej, o tak ładnie za ten, ładnie, podoba mi się. Lubię ten klimacik ogólnie. A może nie, pójdziemy sobie tak samo jak tam. Oho, dobra. Furtka się zacięła, chyba ze starości. I tak, no tutaj już troszkę jest ciupinkę większa ta gospodarka. No tutaj mamy takie jak taka ala podwórko. No tutaj już widzimy coś troszkę nowszego, bo te bramy już są, jak to powiedzieć, z blachy, więc coś tam jest nowszego. No to jest taki garaż, można powiedzieć, na samochód, dwa. No tutaj raczej już będzie, o, tu są już nasze pierwsze maszyny. To jest kultywator i siewnik oraz Valtra N albo S albo A. Tylko już nie pamiętam, ale to jest tam najmniejsza, to jest chyba A, z czego co pamiętam. I wiadomo, podstawowy New Holland, to też sobie może otworzymy, a tu jest to w tą przesuwna. O, tu już akurat sobie przejdziemy szybciutko i płynnie na kolejną część gospodarki. Tu mamy jakieś zwierzęta. To są świnie. Na każdym ogólnie gospodarce są jakieś zwierzęta, więc to będziemy powoli odkrywać. To tutaj dwa mamy już biny, jeden mniejszy, jeden większy. I tutaj jakaś garaż, no już taki potężny, a nie, wiecie? A, tu są dwa garaże, okej. Okej, no ładny. Możecie ogólnie oceniać tą mapę w skali od 1 do 10 w komentarzach. O, tu mamy kolejne maszyny. Przyczepa jak i wózek. Dobra, my może pójdziemy sobie dalej. No i tutaj mamy też jakieś miejsce do zagospodarowania. No i tutaj był ten właśnie taka przejezdna. Tu mamy oczywiście tą chlewnię. O, i tutaj coś jeszcze mamy.
Długo się otwiera. A, to jest ta. Dobrze. No to już taka i z jednym przejazdem, bo ta już się tu nie da przejechać. No to zamkniemy. Dobrze. No i tutaj też mamy jakieś sporo miejsca, ale to jest na... Z tego co chyba tu widzę, na obornik, albo się mylę. Możecie napisać w komentarzach, czy wiecie, bo chyba wiecie. Bo tutaj to raczej nie ma. No nie ma. Bo to raczej to jest <clears throat> na obornik świń tutaj. Więc tutaj z tym miejscem by było średnio do zagospodarowania, ale tu mamy taki o przejazd. Więc to jest druga gospodarka, czy tam kolejna. Dobra, może teraz pójdziemy sobie w tamtą stronę. Czekajcie. O, teraz w tą tu może troszkę sobie przyspieszę i zrobimy z lotu ptaka. O, to jest taka, można powiedzieć, pierwsza wioska, co nie? Możecie ogólnie napisać też w komentarzach, co sądzicie o tej wiosce z dwoma gospodarkami. Jak widzicie, o, mapka się tak prezentuje. Mi się ona osobiście podoba. Pola są przeróżne. Dobra, my może sobie pójdziemy w tą stronę teraz, bo musimy kolejne gospodarstwa okryć. O, tu mamy coś takiego. Może pójdziemy w tą stronę. Może troszkę przyspieszymy. O, czekajcie, co było napisane? Po skończonej pracy załóż. Aha, tu jest... A, tu jest koniec mapy. Aha, to jak mamy to pole znaczy kupić, jak będziemy chcieli? Albo to? Albo się to nie da kupić. To niezły wszydl, czy jak to się nazywa. Dobra, idziemy na drogę, idziemy dalej. I tu nam się ukazuje kolejna wioska, że tak powiem. I tutaj już na dzień dobry, jak widzimy, jakaś chałupka remontuje się. No tu kogoś z zawiasów wyszło. Jak widzicie, tu mamy kolejną wioskę. Tu mamy jakiś skup, to chyba jest wełny albo bawełny.
Czekajcie. Gdzie ja jestem? Jestem tu, nie, to jest jakiś przędzalnia, czyli dobra. Czyli to tak się prezentuje. Dobra, idziemy dalej. No w tej wiosce nie ma żadnej gospodarki, więc co, lecimy oczywiście dalej. Ale... A, to jest koniec mapy. O proszę, widzicie, jakie ładne zakończenie mapy. O, podoba mi się, podoba, bo zakończenia tej mapy nie widziałem. Więc musimy się cofnąć i pójść gdzie indziej. Dobrze, czyli chyba to było kolejne. Czyli musimy skręcić, że tak powiem. O, tu musimy. Bo tutaj chyba będzie kolejna gospodarka, no bo gdzieś te muszą być, bo wiem, że są. Ogólnie tak to się prezentuje. Teraz pokażę wam z lotu ptaka. Ładnie, ładnie. Naprawdę ma klimat ta mapka. Ona ogólnie jest dostępna na ModHubie, oficjalnym farminga stronie. Więc jeśli ktoś by chciał, to zapraszam do pobierania. O, tu widzimy już jakąś kolejną... Czekajcie, może sobie zwolnię, bo trochę przyspieszę. Kolejną jakąś wioskę. I czy tutaj będzie kolejna gospodarka, drodzy państwo? Tu chyba też jakiś skup. Chyba. O, tu coś, to stacja, że tak powiem. Czekajcie, zobaczmy sobie. Gdzie ja jestem? Tutaj tartak. O, widzicie, jesteśmy w tartaku. Dobra, okej. No tak, tartak to tak mi trochę nie przypomina to tartaku. Ja bym powiedział, że to jakiś skupik albo coś. To tartak to daleko mu do tartaku, daleko. Tu oczywiście mamy sklep, ale to zaraz do niego przyjdziemy. A to jest orka. O, a nie, tutaj też jest sklep. Chyba ciąg dalszy. I tu też jest warsztat, jakbyśmy chcieli jakiś pojazd, coś skustomizować albo zmodyfikować, że tak powiem. I mamy koniec mapy. Dobra, idziemy dalej. Wracamy się, że tak powiem teraz. Idziemy w tą stronę. I naszym ukazuje się oczom szyld Czarne Edits, edycje maszyn i ciągników, modelowanie, programowanie, zapraszam na fanpage. O, widzicie, jaka reklama. Oczywiście sklep, no ale widzicie, jest zamknięty. Ja no żartuję. Można sobie manualnie otwierać, niestety. Szkoda, bo mogło być automatycznie, no ale... No ale widzicie, jest jak jest. No agromecik, fajny sklepik.
Dobra, zamkniemy, żeby nie było. Że my jacyś, nie wiadomo co. Tutaj ktoś się buduje. W stanie surowym na razie to jest. Tutaj nie ma nic, niestety. Więc idziemy dalej. O, czyżby gospodarka? O, jednak nie, więc idziemy dalej. Jak widzicie, no gospodarki są rozmieszczone no dość daleko od siebie, ponieważ jak widzieliście, tamte dwie są w jednej wiosce i to tak w miarę blisko siebie, lecz te tutaj, teraz co teraz widzieliście, co przechodziłem ko niej, jest już dalej, więc no jak chcecie pograć z kolegą czy z kimś, no to widzicie, no troszkę kilometrów, że tak powiem, musicie nadrobić. O, tu nam ktoś haciendę, że tak powiem, remontuje. Tu jakaś, wiadomo, wiatka z poprzedniej gospodarki, ją wiadomo, kojarzymy to tak samo ten garaż, wiata też przelotna, ale tego chyba nie było. Coś tu dobudówkę ktoś zrobił. Oczywiście obejrzymy to, co tu się dzieje. Aha, to jest jakiś magazynek mały, okej. I czekajcie, bo się teraz pogubiłem. Tu jest jakaś chata, tu jest chata. Tu jest kolejna gospodarka? Nie, okej. To jest statyczna tylko, czyli dotąd mamy gospodarkę, czyli dotąd, okej. I tutaj co my tu... Nie, czekajcie, to jest nasze czy nie? Tak teraz... A tu nie ma przejazdu, tu też. Tu niby coś jest. Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzach ogólnie, co chodzi z tą gospodarką, bo nie wiem. Niby no nie nasze, ale tak jakby wesz... Aha, okej. Dobra, dobra, wszystko już kojarzę, dobra. Tu widzicie, że mamy owce czy konie? Konie. Tu mamy konie. I to taka przelotna, powiem, gospodarka. Dlaczego przelotna? No bo mało jest ogrodzona, więc no widzicie, jak to wygląda. Dobra. My sobie lecimy. Czekajcie, jeszcze sprawdzę. Tak, to jest... Tak, stajnia. No okej. Więc lecimy dalej. Ogólnie dzisiaj ten odcinek będzie dość długi. No bo wiecie, no to jest takie wprowadzenie, to jest też prezentacja mapy, więc no. Czekajcie, może wam pokażę to z lotu ptaka, co nie, co, o, tu jakaś łąka ładna.
Dobra, my może tak sobie zostawimy i będziemy dalej szli. Tutaj mamy skup i to jest na pewno na zboże. Pierwszy na razie. Napotkanych, że tak powiem, więc no troszkę widzicie już. Troszkę trzeba kilometrów, że tak powiem, zrobić. Okej, tu jest zakończenie mapki, okej. Nie, powiem wam, że to naprawdę mi się podoba. Te zakończenie mapy, naprawdę. Nie ma ściany, nie ma nic, tylko tak daleko się coś jeszcze ciągnie, więc fajnie to wygląda. I widzę, że jest ruch uliczny. Bo tak szczerze wam powiem, że nie wiedziałem, czy jest, czy nie ma. Bo tak kurczę, pusto było, że tak powiem. Wiecie co, ja chyba tu już nie będę się pchał, bo tak to jest zakończenie mapy, więc gospodarki raczej tutaj nie mamy. Maniek, posuń się. Dobra, może pójdziemy teraz w te rejony, że tak powiem. No to jakaś coś się działo. Więc tutaj mieliśmy jedną gospodarkę, ale chyba jest jeszcze jedna, chyba są cztery gospodarki. Dlaczego mówię chyba? Ponieważ, no jak mówiłem, no ja tylko na chwilkę wbiłem przed nagrywaniem na tą mapę, żeby tylko wam sobie, żeby zobaczyć, o co tu chodzi, no i później z wami sobie to obejrzeć. Okej, tu jest biogazownia. Okej. I co? No nie ma co się tu za bardzo rozczulać, nie ma co za bardzo aż tak szczegółowo zwiedzać, no bo no powiecie, no materiał by był godzinny, a to tak średnio by wam się, podejrzewam, chciał oglądać. Ale może troszkę przyspieszymy. O, jesteśmy w kolejnym? Czy nie? O kurde, gdzie ja jestem? A dobra. Gdzieś tu wszedłem, tylko nie wiem gdzie. Jesteśmy w kolejnej wiosce jakiejś. I tu chyba będzie gospodarka, czy nie? Tak. A nie, nie będzie. Tu jest sklep, jak widzicie, jakiś kolejny, przydrożny, że tak powiem. O, tu jakaś jest coś. Gdzieś wjazd na coś. Na czyjąś gospodarkę, chyba nie. No, nie naszą, bo nie można otworzyć. Więc to jest statyczne. A tu też nie. I lecimy dalej. Tu mamy kolejny szyld. Sprzedaż. Szybko, tanio, 40 zł. Wow! Aż sobie zobaczę. A, dobra. Czyli nic nie ma, czyli nas w bambuko zrobili.
Czekajcie, ja sobie może lotu ptaka wam co nieco, byście więcej widzieli. Pokażę. O, jak widzicie, jaki jest. Jak się teraz tutaj mapka ukazuje, jak to ładnie wygląda, krajobraz. Jesteśmy na końcu, jeszcze na górze, więc widzicie, jak to ładnie wygląda, naprawdę. Mapka klimatyczna, naprawdę klimatyczna. Dobra, my tu coś widziałem, że coś było, owszem, i to jest kolejny skup. I to jest zbożowy i coś jeszcze? Tak, do słomy. I koniec, okej. Teraz lecimy dalej. I tutaj jest Transpolsku, bo zakonstruowanych paszowych, czyli coś tu nic nie widzę takiego. Tu mamy jakieś bloki. Ktoś se mieszka. Ładnie, ładnie. Tu samochody, garaże pootwierane, nie boją się, że im coś pokradną? Panie, kurde, weź pan, kurczaki. O, tu jest ta główna droga, tylko tam już nie można iść. Okej. Dobra. To lecimy tutaj. Skręćmy tu. I idźmy. I coś tam się ukazuje. Jak widzimy. Jakaś polna droga, tylko jak tam się dostać? O, Antek Betoniarz, witam serdecznie. Tu szybkie wymijanie. Czekajcie. A tu się tutaj, patrzcie, kurczaki. Jaki wjazd, kurde. A to jest? A, tu się kupuje wapno. Tu też coś. Tu jest... Aha, to jest do tego, do kupna zwierząt. Dobra, okej. Już wiem. I też jakiś kolejny skup. Więc no. Ładnie, ładnie się tu bawią. Dobra, my to już też za długo nie będziemy tego robić odcinka, bo to już też kilka minut jest. Więc wejdziemy tu. I tak, bieg gazowy. Aha, to my kółko już robimy ogólnie. My jesteśmy tu. Aha, no to może my pójdziemy tutaj, czyli tak, jak ja idę tu, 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 no dobra. Czyli będziemy, stopniemy się na to w tym miejscu, co się respiliśmy. Znaczy, no respimy mu, bo... Aha. To muszę cofnąć. To w ogóle pójdziemy sobie tam, gdzie się zaczynało ogólnie. I tam też sobie zakończymy. Więc jak widzicie... O panie, drzewo nie wywalił.
I widzicie, no mapka się prezentuje. Jeśli chcecie jeszcze szczególnie ją obejrzeć, to zapraszam do pobierania, ponieważ naprawdę ją... Aha, tu też nie można. Ponieważ ją warto pobrać, bo klimat ma naprawdę potężny. Dobra, bo ja nie wiem, już muszę iść na skróty, bo się troszkę pogubiłem. No i jesteśmy w tej naszej wiosce. Wiosce szatanów, że tak powiem. Albo jeszcze nie ta wioska? A, okej. Tutaj w tamtą stronę. O kurczaki. O. Nie, poczekajcie, bo się coś pogubiłem. O, i tak. Tu mamy naszą gospodarkę, znaczy naszą wioskę. I se na sklepie siądę, ponieważ zwiedzałem, więc zaraz sobie pójdę do sklepu i kupię jakiś napój, a ja teraz tutaj se siądę i co? Jeśli materiał wam się spodobał, no to zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek oraz łapkę w górę. No i jak mówię, jeśli chcecie serię z tej mapy, z tej tutaj, to co wam teraz pokazywałem, no to piszcie komentarze oraz zostawiajcie łapeczki w górę. I też piszcie może nazwę serii, jaką byście chcieli i co. Widzimy się już w, myślę, gameplayu z farminga, że już gdy się już będziemy za coś brali, więc co. Bez zbędnego przedłużania, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.